Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Piotr Szymański. W tym odcinku chciałem bardzo serdecznie pogratulować panu Dawidowi Klonowi, który został zwycięzcą naszego konkursu na broń dla Geralta z Rivii. Otóż stworzył on niesamowity projekt, w który włożył maksimum zaangażowania, czasu i pracy. Był to projekt rzeczywistej broni, wykutej broni w prawdziwej kuźni dla Geralta. Nas osobiście projekt zachwycił, był on w swojej realizacji niesamowity. Innym oczywiście konkursowiczom także dziękujemy za nadesłane prace, ponieważ stały one na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Natomiast pana Dawida Klona musieliśmy wyróżnić w sposób szczególny. W tym momencie już zostawiam Was z pracą pana Dawida. Myślę, że warto obejrzeć to, jak tworzył on tę broń, a także jak opisał proces jej tworzenia.